Zapraszamy na baseny. Centrum 7, rezerwacja telefoniczna 746 56 10 i Ustronie 4, rezerwacja telefoniczna 76 846 08 27. Bilety już od 6 zł za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko 50 groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Kino Muza w Lubinie w dniach od 4 do 14 listopada zaprasza na polski dramat Ida, zdobywcę 9 nagród na tegorocznym Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni, w tym dla najlepszego filmu. Bilety w cenie 15 i 17 zł przez cały tydzień. Godziny seansów na www.ckmuza.eu.
50 lat minęło. Prezes Fundacji Palium Zbigniew Warczewski uroczyście obchodził półwiecze swojej działalności społecznej i charytatywnej w Lubinie. Mieszkańcom regionu znany jest głównie jako radny i założyciel miejscowego hospicjum.
Brązowy, srebrny i złoty krzyż zasługi, złota honorowa odznaka PTTK, a ostatnio także złota honorowa odznaka zasłużony dla województwa dolnośląskiego przyznana przez Sejmik Wojewódzki. To tylko część odznaczeń, jakie ma na koncie Zbigniew Warczewski.
Cieszę się, że ciągle on mi się podoba, jest ciągle w ruchu, Pantarej. I jakkolwiek jestem z bardzo wielkich, jak się to mówiło, miast, bo urodziłem się we Lwowie, Kraków po drodze, Wrocław po drodze i osiadłem w Lubinie i tu 50 lat korzeni już się nie da starego drzewa przesadzić.
Uczciwy, wrażliwy, nieugięty, tak określają jubilata osoby, które zetknęły się z nim prywatnie lub zawodowo.
Jest to wielki człowiek o wielkiej empatii. Mam nadzieję, że kiedyś ta jego dobroć, empatia, jaką on kieruje do ludzi, wróci do niego.
Bardzo wrażliwy, jak na mężczyznę dużo płacze, ale to jest na plus. Jest bardzo dobrym człowiekiem, to wynika z tej wrażliwości. Myślę, że jest też nieustępliwy w tym. Jeżeli sobie zaplanuje, ma cel, to dąży do realizacji.
Lubinianin jest także animatorem i redaktorem trzech książek monograficznych o współczesnej historii regionu, w tym albumu Lubin dawniej i dziś, wydanego przez Towarzystwo Miłośników Ziemi Lubińskiej. Niewątpliwie największym osiągnięciem Zbigniewa Warczewskiego jest jednak doprowadzenie do końca budowy hospicjum.
Mógłbym swoją taką historię życiową oprzeć na jakichś takich trzech filarach. To jest tak działalność w przedsiębiorstwie, zawodowa w górnictwie, Już społeczna w PTTK-u, bardzo aktywnie przez wiele lat działałem. No i teraz na rynku, teraz nie wiem, jak to powiedzieć, społecznie dla miasta. I to jest ta trzecia część.
Spokoju, wytrwałości i przyjaciół, którzy mobilizują do działania. Tego wszystkiego życzyłby sobie jubilat na najbliższe lata. My trzymamy kciuki, by te marzenia się spełniły.